Będziemy go zbierać. Ogon mi połamałeś! Ja pierdzielę. A jeszcze zakład.
Elo, elo.
Elo. O, młody na M R F-ie. <laughs>
Ile M R F?
No co?
Jak ty, jak ty wyglądasz?
Harley to musi być odpowiedni.
Tobie.
Jak, jak żeś to przymocował te włosy?
Ja wrzuciłem pod kask.
Ale masz czapkę?
No.
<laughs> Harley'owiec teraz pierwsza klasa.
Dobrze wygląda, nie?
Zajebiście wygląda. Wyścig z Harley'owcem. Dobra, gotowi?
A ja na trzy klaksony.
Co?
Na klaksony trzy.
No nie! <laughs> Porobił nas Harlejem! Przejedziesz to? O. <laughs> O kurde! Łe, oszukał mnie. <laughs> Dobra, wjechał. Będziemy go zbierać. Ja. Serio? No ciekawe. Ho, młody! No i siemano widzowie! Jesteśmy w końcu na hałdzie, już pierwszy zjazd za nami, ale najpierw spróbuję, mówi, yy, jest bardziej stromy, ale jest yy, podjazd prosty, na wprost. Zobaczymy, czy wiecie. Ja bym się cykał, no ale Arek to jest kaskader, ma długie włosy, więc sami rozumiecie, jak jest. Jadę od razu za nim. Puść młodego! Młody! Jedź i z góry nagraj! Młody z góry nagra. Chłopie.
Przecież jest nienormalny, co ty chcesz zrobić? Jadę za tobą.
Nie, nie jedam.
Jadę, prawą stroną sobie jedź.
Amator za mną jechał.
Ja, bo zamuliłeś maszynę.
Widzowie.
Dobra, paliwo leci. Super stan.
Panowie, lepiej Harley'a kupić niż tamto.
Ogon mi połamałeś.
To.
Ty.
Ja? Ja do góry, to na dole.
O, już jest dobrze. Zamula mi ta M R F-a coś. Jeszcze raz. No nie, no tak to być nie może, proszę państwa. To to się wjeżdża, tylko zamulił mnie tam. Tym Harlejem mnie, kurde, zblokował. Straszny muł.
Chłopie, pode mną tak wchodzi.
A daj się przejechać twoją. A za chwilę twoją połamię.
Widzowie, tutaj ewidentnie rider jest.
Miałem drugi bieg do końca.
Czyli co jest lepsze?
No, no to i to ledwo wjechało.
Nie, bo to R C jest lepsze.
Na luzie. <laughs> No i co? Jaki amator, proszę państwa! Jak coś, to skacz z niego. Ja pierdzielę. Widzowie, to jest największy podjazd na tej hałdzie. Powiem wam tak. Pomyślcie se już, czy da radę to wjechać Harlejem. Harley to jest Aprilia jakaś sto dwadzieścia pięć w dwusuwie. Mocy jej raczej nie braknie, ale bardzo są teraz kolejny po deszczu. I jak go zarzuci dobrze, to poleci w krzaki. Ja tak szacuję, a wy jak szacujecie, to, to dajcie znać w komentarzu.
Ja pierdzielę. To jest niemożliwe, chłopie. Wbił tu Harlejem.
Panie lewo!
Chłopie, ja nie wierzę w to, że to wjechało. Po co komu...
Kurde, mogę się założyć.
Po co komu te krosy, jak tu Harleje wjeżdżają?
Chapie.
No słuchaj, ja tu mam trzy w jednym. Jadę tym na miasto, na dziewczyny, robię nim podjazdy.
A trzy?
A trzy?
Że jest szybki.
Dużo wygodniej się wjeżdża. Zobacz, jakie mam siedlisko
A siedziała tu kiedyś z tyłu jakaś dziewczyna?
A!
eleganckie na te podjazdy, kurde.
I cztery! Jest pojemny!
A siedziała tu kiedyś jakaś dziewczyna z tyłu?
Siedziała.
Kto?
Siostra.
<laughs> A na miasto nie wyjedziesz, bo nie masz tablicy.
No i dalej siedzi oczywiście, nie?
A, chłop, jak to jest maneta. Ale walkę stoczyłeś tam, widziałem.
Gdzie?
No tu.
Co ty?
Co?
Musiałem coś przyświrować, bo mówię, za łatwo będzie, nie?
No nie no, żeby była jakaś taka nutka y, niepewności.
Adrenaliny.
Dokładnie.
Tak.
Zaatakuję tu boczny.
No, no nie, boczny to już się nie ma szans.
Ej, chciałem tu atakować boczny.
Boczny nie ma opcji, chłopie. To już się mogę zakładać z tobą, że nie wiedziesz bocznego.
Dobra, o co?
O siedem złotych.
O tak zwaną dychę.
O siódemę równą.
O siódemę?
O siódemę.
Dobra.
I będziesz z tą ważką do końca wyjazdu jeździł.
Dobra, to, to daj pan sprzęta.
A jeszcze zakład. O siedem złotych.
Tak jest.
A jak się wywalisz, to przegrywasz dwie dychy.
Dobra. Za chwilę.
To nie, no bo to będzie później na mnie, że ja cię namówiłem, a ty, ty przecież się zabijesz na tym.
Za chwilę wracam, widzowie.
<laughs>
Tak, chyba na dole.
Nie masz. Chociaż to jest świr, on to jeszcze wiedzie. A na jakim biegu wjeżdżasz? Jaki bieg masz?
Wuja.
Jak to się mówi, dwuja i, i się wiedzie, no.
Gazy do.
<laughs> No następnym filmie wzięliśmy traktor na hałdę. <laughs>
Nie, to już nie wiedzie. To już...
On by tu nawet bizonem wjechał. Nie ma szans, chłopie.
Kurde. Rzuciło.
No i co? siedem złotych mi wisisz. Przegrałeś zakład.
Daj jeszcze mi tam.
O kolejne siedem, pomóż ci go zdjąć?
Właśnie.
Zastanawiam się, jak go zdjąć.
O kurde. Czekaj. Masz bieg?
No jest, powinien być.
To dobrze. Czekaj.
Czekaj.
Chcę jeszcze podnieść, żeby go narzucić. Jest na pewno. Dobra. Młody, nagraj tam z góry. Ja tu zostanę.
Dobra, zaraz wracam.
To kolejne siedem zeta, chłopie. Nie no, zamulił maszynę. Czekaj, pomogę ci. Chłopie, nie wierzę. Minimalnie.
No. Ale wjechałby.
No ja wiem, żebyś wjechał, ale nie wjechałeś. <laughs>
Teraz mu dał.
Teraz mu dał i wjechał.
Wreszcie mu dałeś.
Chłopie, to jest niemożliwe. Tu niektórzy nie umią crossami wjechać, a ten Harlejem tu załadował.
Dobra, ładuję prawy i przerwę robimy.
<laughs> Oj. Dobra, już nawet nie mówię, że nie wiedziesz, bo już tu myślałem, że nie wiedzie. To jest niemożliwe, jak on to już wiedzie, to jest szefem. Dobra, to wytnę. <laughs> No niemożliwe, chłopie. To jest niemożliwe.
Łatwo.
Dałeś czadu.